Cześć, jestem Wojtek. Po pracy przy sklepach Allegro dostałem ten odstraszacz na muchy, z którym wsiadłem w pociąg. To jest skrót czwartego i piątego dnia mojej podróży wokół Polski. Byłem w Giżycku, pogadałem chwilę ze znajomym, podzielić się wrażeniami z dnia poprzedniego.
Niesamowite, ona siadła obok mnie i ze mną od razu gadała, w połowie drogi.
Mogłeś jechać z nią do Australii. Tam masz muchy, tarantule, wiatrakami byś tam wszystko to rozwalił.
Tak było.
Wynająłem mieszkanie na obrzeżach miasta, facet mnie obudził harcząc. Zrobiłem zdjęcie facetowi na wieży. Zamówiłem wizytówki i zjadłem steka za 50 zł, pomimo że nie miałem wiele kasy. Przed wyruszeniem na Suwałki stanąłem na przystanku, jakaś para podeszła, powiedzieli, że ich okradli.
Nie żartujemy, byliśmy na policji.
Dałem im 20 zł na bilet.
Dobra, dzięki za pomoc, nie?
Z rana pokazałem pokój, zapłaciłem za noc tylko 50 zł. W trakcie rozmowy oderwało mi się śmigło.
No i złamało się. Daleko ten turniej?
No, do centrum jedziemy, pół godziny z buta.
Poszedłem do restauracji, zamówiłem herbatę, później czekoladę. Zacząłem dzwonić po noclegach.
Jest dostępny na dzisiaj noc taki.
W drodze na Wigry zjadłem jeszcze sałatkę i poszedłem odebrać wizytówki.
Super, super, dziękuję, ale fajnie zrobione, no.
Później szlajałem się na obrzeża, znalazłem hulajnogę, ale była poza ostatkami siły, ale przyciągnąłem ją do strefy użytku.
Strefą.
Stanąłem na przystanku i wsiadłem w busa. Okazało się, że stację dalej był już przystanek końcowy.
O, to jest 15 kilometrów.
Byłem już wycieńczony, machnąłem o stopa, pierwsza osoba z brzegu zatrzymała się i mnie tam zabrała.
Będzie szansa, jedzie pan na Wigry w tamtą stronę?
Dotarłem na gospodarstwo, właścicielka była zdziwiona, że tak długo mi zajęło.
A, pani jest?
Pan nie dzwonił do mnie, tak?
Tak, dzwoniłem już jakiś czas temu.
Powiedziała parę słów i pokazała mi saunę, w której spałem.
Przejdzie, że pan tam ławka leży, pan sobie.
Było tam dosyć sporo much. Zapytałem o regionalne dania, wspomniała o kartaczach.
To jest taka tuszka ziemniaczana, ale.
Wyszedłem na zewnątrz, nagrałem alpaki, prawie by mi uciekły.
O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Pokazałem okolice i traktor, pogłaskałem osiołka i na koniec dnia poszedłem pogadać z właścicielem, ale o tym w kolejnym nagraniu.